Dla większości motocyklistów prędkość jest jednym z najistotniejszych elementów, dla których jeździ jednośladem. Odkręcenie manetki daje doznania nieporównywalne z innymi. Prezentujemy zestawienie 10 najszybszych motocykli świata. Na początku XXI wieku wśród największych producentów motocykli rozpoczęła się zażarta rywalizacja o zdobycie tytułu najszybszego motocykla świata. Pałeczka lidera przekazywana była kolejnym modelom nawet co kilka miesięcy. Pojawiły się maszyny z turbodoładowaniem, których liczniki pokazywały 350 km na godzinę. By zapewnić bezpieczeństwo, podjęto decyzję o ograniczeniu maksymalnej prędkości do 299 km na godzinę. To ograniczenie obowiązywało jednak tylko największych, mali, niszowi producenci wciąż produkują motocykle, których osiągi mogą powalić na kolana. Oto 10 wybranych przez nas najszybszych na świecie motocykli. 10. Ducati 1098 S typowy motocykl sportowy, stworzony do szybkiej jazdy. Produkowany był w latach 2007-2009. Dzięki niewielkiej wadze, 173 kg, silnik o mocy 160 km pozwalał się rozpędzić do 100 km na godzinę w czasie poniżej 3 sekund. Prędkość maksymalna 290 km na godzinę. 9. Honda Blackbird CBR 1100XX konstrukcja motocykla km na godzinę. Do 100 km na godzinę przyspiesza w 2,6 s. Km na godzinę. Została opracowana jeszcze w 1996 roku. Maszyna miała rzucić rękawice Kawasaki ZZR 1100. Prędkość maksymalna 290 km na godzinę, moc 155 km, waga 225 kg. BMW S1000RR na tym motocyklu występował w wyścigach fabryczny team BMW Motorrad Motorsport. Produkcja rozpoczęła się w 2008 roku. Maszyna waży 183 kg i rozpędza się do 100 km na godzinę w 3,1 sekundy. Ograniczony elektronicznie silnik o mocy 193 km rozpędza motocykl do prędkości 299 km na godzinę. 7.
Yamaha SFR 1 to prawdziwa legenda wyścigów motocyklowych. Wielokrotnie zwyciężała w wyścigach World Superbike. Motocykl został zaprezentowany jeszcze w 1998 roku. Potężny silnik o mocy i niewielka waga 206 kg rozpędzić się do 299 km na godzinę. 100 km na godzinę osiąga w czasie poniżej 3 sekund. 6. Kawasaki ZZR 1400 zaprezentowany został w 2005 roku, lecz produkcja rozpoczęła się rok później. ZZR 1400 to pierwszy seryjny motocykl, który osiągnął moc 200 km. Prędkość maksymalna została ograniczona do 299 km na godzinę. Przyspiesza do 100 km na godzinę w 2,9 sekundy. 5. MV Agusta F4CC zaprezentowany został w 1998 roku. Prędkość maksymalna 306 km na godzinę, a moc 200 km. Do 100 km/h przyspiesza w 3,4 strona 4. Suzuki Hayabusa. Hayabusa pokazano światu w 1999 roku i od tamtego czasu wciąż jest znacząco ulepszany. Moc 197 km. Prędkość maksymalna 299 km na godzinę. Do 100 km na godzinę przyspiesza w 2,7 sekundy. 3. MTT Turbina Superbike motocykl kosztuje równowartość 650 tysięcy złotych, choć wyprodukowano zaledwie 5 egzemplarzy. Przy 52 tysiące OB. Min. Moc maszyny wynosi 320 km. W maszynie, wyposażonej w silnik lotniczy Rolls-Royce Allison zamontowano jedynie dwustopniową skrzynię biegów. Waży zaledwie 227 kg i osiąga prędkość 364 km na godzinę. 2. Street Fighter, młodszy brat poprzedniego MTT, od którego w zasadzie różni się niewielkimi szczegółami, znacząco przewyższa go jednak pod względem osiągów. Osiąga moc 420 km, a prędkość maksymalna wynosi 402 km na godzinę. 1. Dodge Tomahawk. Nie ma żadnych wątpliwości, kto jest królem. Ten wyposażony w 10-cylindrowy widlasty silnik z samochodu Dodge Viper potwór osiąga prędkość 560 km na godzinę, generując 500 km mocy. Do 100 km na godzinę rozpędza się w 1,8 sekundy. Formaliści stwierdzą jednak, że posiada 4 koła zamiast dwóch.
Motocykl waży aż 680 kg. Wyprodukowano zaledwie 10 egzemplarzy, a każdy z nich został sprzedany za 555 tysięcy dolarów, 1,7 miliona złotych. BMW S1000RR. Na tym motocyklu występował w wyścigach fabryczny team BMW Motorrad Motorsport. Produkcja rozpoczęła się w 2008 roku. Maszyna waży 183 kg i rozpędza się do 100 km na godzinę w 3,1 sekundy. Ograniczony elektronicznie silnik o mocy 193 km rozpędza motocykl do prędkości 299 km na godzinę.
No i dotarliśmy do końca, mam nadzieję, że wszyscy, liczę, że każdy z was zostawi za sobą łapkę w górę lub w ostateczności łapkę w dół, a przede wszystkim ten piękny czerwony znaczek, który aż prosi się woła do was, wciśnij mnie, a zobaczysz dużo wartościowych filmów. To cześć, do następnego odcinka.